Witajcie w imieniu Jezusa Chrystusa. Jak to dobrze rozumieć się ze zborem bez słów. Do tego przesłania, które dzisiaj tutaj padnie przed Wieczerzą Pańską, zainspirowała mnie siostra, która mnie akurat zapytała, siostra z Komorowa, Edyta, która mnie akurat zapytała o te wersety i wspólnie gdzieś tam pochyliliśmy się nad nimi. Kto ma Słowo Boże, niech sobie otworzy Ewangelię Mateusza na szóstym rozdziale, dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci werset. Kto nie ma Bożego Słowa, niech nabierze dobrego nawyku i niech to Słowo Boże zawsze przy sobie ma. I czytamy wśród wielu słów Pana Jezusa, które padają w kontekście kazania na górze, takie wydawałoby się niezrozumiałe stwierdzenie. Oko jest dla ciała niczym lampa. Jeśli twoim oczom niczego nie brakuje, całe twoje ciało jest jasne. Lecz jeśli twe oko słabnie, całe ciało pogrąża się w mroku. A jeśli ściemnieje źródło twego światła, to ogarniać cię będzie naprawdę wielka ciemność. Te słowa są pozornie niezrozumiałe, dlatego że Pan Jezus, kiedy mówi te kazania na górze, On mówi je do narodu wybranego, do Hebrajczyków. Tam są zebrani Żydzi i dla nich pewne określenia są jasne, natomiast my czasem potrzebujemy odkryć pewien kontekst, pewien, pewne, pewne uwarunkowania kulturowe, by zrozumieć głębię tego, o czym jest mowa. W tradycji hebrajskiej, w tradycji żydowskiej funkcjonowało takie przysłowie, które nie da się przełożyć na język polski, ale one mogłoby oznaczać, gdybyśmy to próbowali wytłumaczyć, że oko zdrowe to oko hojne, a oko skąpe to oko, które choruje. I on do tego nawiązał, do tego przysłowia. Zresztą, kiedy zobaczycie od dziewiętnastego wersetu i zobaczycie dwa, trzy kolejne wersety po tym fragmencie, jest jasne, że on mówi o hojności i mówi o skąpstwie, bo zobaczcie kontekst. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczeją, gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, tam ani mól, ani rdza nie niszczą. Tam też złodzieje nie włamują się i nie kradną, bo gdzie jest twój skarb, tam będzie twoje serce. Oko jest dla ciała niczym lampa. Jeśli twoim oczom niczego nie brakuje, całe twoje ciało jest jasne. Lecz jeśli twe oko słabnie, całe ciało pogrąża się w mroku. A jeśli ściemnieje źródło twego światła, to ogarniać cię będzie naprawdę wielka ciemność. Nikt nie może być sługą dwóch panów, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego kochał, albo do jednego przylgnie, a drugim pogardzi. Nie jesteście w stanie służyć Bogu i pieniądzom. I już przy kontekście jest jasny dowód, że o to chodziło w tej hebrajskiej tradycji związanej z okiem hojnym i z okiem skromnym. Takie było przysłowie i do tego Pan Jezus nawiązał.
Tylko dla nich znów było coś jasne, co dla nas nie jest jasne, ale ja to dzisiaj powiem w duchu Ewangelii, w duchu Ewangelii, w tym wszystkim nie chodzi wyłącznie o pieniądze. Oni nie rozumieli tego tak, jak my rozumiemy, że hojny i, i skąpy to ktoś, kto daje pieniądze i ktoś, kto trzyma te pieniądze dla siebie. Oni w ogóle mieli inne pojęcie pieniędzy, przeliczali pieniądze na czas, a nie tak jak my dzisiaj, bo pieniądz tak naprawdę jest tylko miernikiem twojego czasu, tyle jest wart, ile czas, który potrzebowałeś, żeby go wyprodukować. I ta hojność to hojność jako postawa, jako postawa twojego życia. No ja bym chciał, żebyśmy sobie dzisiaj przed Wieczerzą Pańską takie zadali pytanie. Czy nasze oko jest zdrowe, czy nasze oko jest chore? Czy jesteśmy hojni, czy jesteśmy skąpi? Hojni w miłosierdzie. Hojni w czas, który przeznaczamy dla drugiego człowieka. Hojni w przebaczenie. Hojni w miłość. Hojni w te wszystkie wartości, które są o wiele cenniejsze niż złotówki czy jakakolwiek inna waluta. Czy my jesteśmy hojni? Czy my jesteśmy hojni dla naszych rodziców? Czy my jesteśmy hojni dla naszych dzieci? Czy my jesteśmy hojni dla naszej żony? Czy my jesteśmy hojni dla naszych mężów? Czy my jesteśmy hojni dla pracodawcy? Czy my jesteśmy hojni dla pracowników, jeśli ktoś jest pracodawcą? Czy jesteśmy hojni dla tych, którzy względem nas zawinili? Czy też jesteśmy skąpi dla tych wszystkich ludzi? Czy obdarzamy ich hojnie swoją miłością, swoim miłosierdziem, swoim przebaczeniem, swoim czasem, swoim zrozumieniem, swoją akceptacją, pomimo tego, że w wielu poglądach ten drugi człowiek myśli trochę inaczej? Czy jesteśmy hojni w wybaczaniu czyichś potknięć? Czy też jesteśmy skąpi i jedynie na siebie patrzymy i na siebie jesteśmy ukierunkowani? Wiecie, te zdrowe oko, ta postawa hojności przynosi, tak jak tu jest napisane, światło do mojego i twojego życia. Kiedy ja jestem hojny, kiedy ja jestem otwarty na drugiego człowieka, kiedy ja go błogosławię całym sobą. I jeszcze raz powtarzam, nie chodzi tylko o złotówki, one też mają znaczenie, ale nie chodzi tylko o złotówki. Czy kiedy ja jestem taki otwarty, życzliwy, pełen przebaczenia, pełen miłości, pełen miłosierdzia, nie mam problemu z obdarzeniem kogoś swoim czasem, nie mam problemu z przeskoczeniem pewnych różnic pomiędzy nami, nie mam problemu z przeskoczeniem jakichś różnic również w poglądach między nami, to całe moje życie jaśnieje, bo ja w środku jaśnieję Chrystusem. I ja nagle jestem coś, co jest największą wartością chrześcijaństwa. Jestem w pokoju Bożym. Jestem w spokoju, bo jestem hojny. Ale kiedy jestem skąpy, kiedy jestem ukierunkowany na siebie, kiedy przeliczam, co mi to da, co ja na tym zyskam, no to prędzej czy później ogarnie cię mrok.
Dlatego, że ty równa się mrok. Chrystus równa się światło. Ty, jak będziesz Panem i gospodarzem swoich wartości, to równa się mrok. Chrystus, gdy będzie gospodarzem i Panem twoich wartości, to równa się światło. I to jest właśnie duch Ewangelii. Ta hojność. Ta hojność względem drugiego człowieka. To jest właśnie to, co zostawił tutaj Pan Jezus na ziemi i to kazał Kościołowi przekazywać dalej. Bycie hojnym, bo On był hojny. On miał czas dla każdego. Dla ciebie również, dla mnie również. Przecież dobrze o tym wiemy. On miał miłosierdzie dla każdego. Wszyscy potrzebowaliśmy tego miłosierdzia. On miał przebaczenie dla każdego. Ty i ja potrzebowaliśmy i potrzebujemy Jego przebaczenia. On miał łaskę dla mnie i dla ciebie. I potrzebujemy tej łaski. On miał niewyczerpane pokłady przeskoczenia różnic pomiędzy tobą a nim, pomiędzy mną a nim i potrzebujemy tej Jego hojności do końca życia. On był człowiekiem hojnym. Hojnym całym sobą i powiedział: naśladujcie mnie. Bądźcie moimi uczniami. Reprezentujcie mnie w ten sposób. Hojność równa się światło. Brak hojności kończy się ciemnością. Oko jest dla ciała niczym lampa. Jeśli twoim oczom niczego nie brakuje, całe twoje ciało jest jasne. Hojność jest dla ciała niczym lampa. Jeśli twojej postawie, twojej hojności niczego nie brakuje, całe twoje życie jest jasne. Lecz jeśli twe oko słabnie, jeśli twa hojność słabnie, jeśli twoja postawa słabnie, to całe twoje życie pogrąża się w mroku. A jeśli ściemnieje źródło twego światła, jeśli ta hojność spadnie, jeśli upłynie, jeśli nie zadbasz o to, to ogarniać cię będzie naprawdę wielka ciemność. A tam jest płacz i zgrzytanie zębami. Mam nadzieję, że wybaczycie tą parafrazę, ale myślę, że ona jest teraz dość dobrze zrozumiała. Albowiem ja przyjąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy, złamał i rzekł: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje za was wydane. To czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej. To czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Albowiem ilekroć ten chleb jecie, a z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie.
Przeto ktokolwiek by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, winien będzie ciała i krwi pańskiej. Niechże więc człowiek samego siebie doświadcza i tak niech je z chleba tego i z kielicha tego pije, albowiem kto je i pije niegodnie, nie rozróżniając ciała pańskiego, sąd własny je i pije. Dlatego jest między wami wielu chorych i słabych, a niemało zasnęło, bo gdybyśmy sami siebie osądzali, nie podlegalibyśmy sądowi. Gdy zaś jesteśmy sądzeni przez Pana, znaczy to, że nas wychowuje, abyśmy wraz ze światem nie zostali potępieni. Dobry Boże, tak bardzo Cię potrzebujemy. Potrzebujemy Cię, Panie, by w Twoim duchu być hojnymi, Panie. By, Panie, Ciebie reprezentować. Tak Cię proszę, Panie, byś Ty zesłał swojego świętego Ducha na każde potrzebujące ciało. Byś Ty, Panie, obdarzył nas, Panie, swoim świętym Duchem, namaścił nas, Panie, swoim świętym Duchem, tak, żeby się z nas wylewało. Proszę Cię, Panie, byś Ty, Panie, to otwarte niebo, które jest otwarte dzięki ofierze Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, byś Ty, Panie, wylał z tego nieba na nas całą obfitość, ale byśmy z niej właściwie korzystali, by ta obfitość funkcjonowała w naszej hojności dla wszystkich tych, którzy jeszcze Ciebie nie znają. Proszę Cię, Duchu Święty, byś dotknął wszystkich tych, których powinieneś dotknąć. Gdzieś tam w ich sercach jest jeszcze niedowiarstwo. Gdzieś tam zalęgł się mrok, mrok. Ty, Panie, przyjdź ze swoim świętym Duchem i oświeć to miejsce, bo to wszystko należy do Ciebie. Proszę Cię, Panie Jezu, byśmy szukali pokoju, pokoju w Ewangelii, a nie powodów do tego, by się na Ewangelię i na drugiego człowieka, który jest sednem Ewangelii, zamykali. Proszę Cię, Panie Jezu, byśmy w tym wszystkim byli rozsądni, byśmy pamiętali, że wszystkie nasze pomysły, wszystkie nasze definicje musi definiować Twoje słowo. Proszę Cię, Jezu Chryste, byśmy byli tą solą i tym światłem, której Ty się nie zawstydzisz. Byśmy hojnie obdarzali chrześcijaństwem wszystkich naokoło. Proszę Cię, Duchu Święty, byś nas dotykał, byś nas wypalał. Jeśli trzeba, to nas zabij, żebyśmy mogli narodzić się na nowo. Niech wszystko to, co bezużyteczne, wszystko to, co martwe, wszystko to, co nie pochodzi z nieba, niech przestanie mieć udział w naszym życiu, aby wartości Królestwa Bożego zajaśniały, by zajaśniał nam Jezus Chrystus. Byś Ty nam, Panie, zajaśniał. Proszę Cię, Panie, o tych, którzy jeszcze nie wyznali Cię swoimi ustami i nie uwierzyli w swoim sercu, by uwierzyli w swoim sercu i wyznali swoimi ustami, że Ty jesteś ich Panem, by zrozumieli, że oni nie mogą Cię uczynić Panem, bo Panem uczynił Cię Twój Ojciec, ale mogą Cię uczynić Panem swojego życia. Mogą oddać stery swojego życia pod Twoją kontrolę i z całą pewnością wyjdzie im to na dobre.
Proszę Cię, Panie, byśmy nigdy nie zapominali, że chrześcijaństwo to my i Bóg, a nie ja i Bóg. By te ego z naszego życia zostało wykluczone raz na zawsze. Byśmy potrafili nosić krzyż, byśmy potrafili Ciebie naśladować, zwłaszcza wtedy, kiedy to polega na po prostu przebaczeniu drugiemu człowiekowi. W imieniu Jezusa Chrystusa, Panie, byśmy godnie reprezentowali Twoje ciało i byśmy godnie teraz spożyli tą wieczerzę pańską. Byśmy, kiedy przed całym światem duchowym zwiastujemy Twoją śmierć, Twoje zmartwychwstanie i Twoje ponowne przyjście, byśmy wiedzieli, że za nas zmarłeś, zmartwychwstałeś dla naszego usprawiedliwienia i zobowiązałeś nas, byśmy godnie czekali na Twoje przyjście. Maranata, Panie. Amen.